Pani prezydent, czy mogę zaprosić na scenę? Prezydent Warszawy, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Dziękuję jeszcze raz. I myślę, że ten klimat taki krakowskiego przedmieścia, który jest szczególny, nie mam wątpliwości, że krakowskie przedmieście od Placu Zamkowego, a jeszcze i Nowe Miasto i dalej Aleje Ujazdowskie to są najpiękniejszy trakt królewski w Europie, a może nawet na świecie.
Gdzieś tam, żeby w środku placu to spotkać. Ostrożnie, spokojnie, nie szalejemy. Bardzo proszę teraz wtyczkę tak trochę w państw, znaczy trochę w moje lewo. Uwaga, idziemy na spotkanie. Zmierzamy teraz, niech wtyczka zmierza ku gniazdku, bo na razie idą równolegle. W tym momencie zdjęcie nie może nastąpić. Uwaga, i dokonujemy tam teraz wrażenia. Musimy zgrać dziurki z bolczykami. Uwaga, uwaga i już. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teraz! Ponad 100 tysięcy świetlnych punktów, 1500 błyskowych lamp, które na razie widzimy.
Jezus nam się narodzi, Pan Bóg do nas przychodzi.
Zobaczcie, jak pięknie rozpala się coraz bardziej choinka. Coraz więcej świateł. Przypomnę, ponad 100 tysięcy świetlnych punktów jest na niej i 1500 błyskowych lampek. Cała moc oświetlenia w Warszawie 150 kW. O mamo, powiedział. Proszę Państwa.
Maciusiu, chodź, tak?
Tam noc i śnieg, to myli misek, to na mój spleen najlepszy lek. Nadine, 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 już nie rób srogich min. Nie pójdę, nie spodziewaj się, zostanę tu, nie gniewaj się. Nadine, Nadine.